Naprawdę warto wspiąć się na wzgórze zamkowe, choć w upale mozuł to wielki, ale właśnie stąd Piran widać wspaniale. No ale jeśli już na tyle osłabiliśmy nasz organizm wspinaczką, to należy coś mu dać. Potrawa będzie szybka, już za chwilę coś zjemy. Potrawa śródziemnomorska, potrawa oczywiście słoweńska. Jej głównym składnikiem są rezancji, bo tak się nazywa tagliatelle po słoweńsku. Rezancji w wersji szpinakowej. Drodzy Państwo, składnikiem, który pierwszy musi znaleźć się na patelni, jest cukinia. Tak jest, cukinia nie w wersji monstr, nadymanej, takiej, jaką pokazywał Wicherek kiedyś w telewizji, po prostu taka mała, zgrabna cukinia. Najpierw trzeba odciąć końce, wzdłuż przeciąć ją na pół i następnie pokroić w plasterki. Właśnie tak. Patelnia jest gorąca, więc mogę wlać oliwę, oczywiście istriańską, słoweńską. Oliwa za chwileczkę będzie również gorąca, a ja będę smażył najpierw cukinię. Dlaczego? Ponieważ chcę, żeby ona się zrumieniła. Gdybym najpierw dodał tutaj cebulę, cebula by się zrumieniła, a cebula rumiana wcale ma nie być. Zatem cukinia, spróbujcie Państwo kiedyś po prostu usmażyć sobie pokrojoną w plastry cukinię na oliwie tylko z dodatkiem czosnku. I potem posólcie to na samym końcu. To naprawdę pyszna rzecz. Zaczekamy, aż ona nabierze rumianego koloru ze wszystkich stron. Cukinia wygląda po prostu filmowo. Pokażę ją Państwu na tle Starego Miasta. Nie wiem, co ładniejsze, ale to jest z pewnością też piękne. Oczywiście ładniejszy Piran. Teraz trzeba dodać tutaj cebulę. Właśnie teraz. Ona się już tylko ma zeszklić w tej oliwie, która ma już swój przyrodzony smak cukinii. O, właśnie tak. I za chwileczkę dorzucę tam jeszcze trochę posiekanego drobno czosnku. Czosnek posiekany, zatem wsypujemy go tutaj. Trzeba teraz całość ładnie przemieszać i czas na białe wino. Mniej więcej szklanka, nie cała szklanka do środka. Białe wytrawne wino, dość duży ogień, czekamy około trzech czterech minut. Teraz czas na piękne, małe pomidorki. To są pomidory, u nas się nazywają koktajlowe, a tutaj w Słowenii czereśniowe. Absolutnie słodziutkie, więc tylko obieram, przecinam je na pół, nie obieram ze skórki. One w całości będą właśnie tak dodawane razem z wnętrzem. Ono jest słodziutkie jak jasny gwint. Kilka pomidorków do środka.
To nie powinno teraz na zbyt mocnym ogniu się gotować. Chodzi o to, żeby pomidorki się nie rozleciały. One winny mieć w tym daniu swój kształt. Tutaj już gotuje się woda, zatem mogę wrzucać do osolonego wrzątku szpinakowe rezanci, czyli tagliatelle. Oczywiście gotujcie Państwo makaron tak długo, jak każe instrukcja na opakowaniu, ale pamiętajcie, że jeśli używacie świeżego tagliatelle jajecznego, które tutaj bez problemu można kupić, to należy gotować je znacznie krócej niż makaron suszony. Ten będzie się gotował pięć minut, natomiast rezanci domacze, czyli domowe, to góra dwie minuty. I nie zapomnijcie o mieszaniu. Proszę Państwa, to trzeba doprawić oczywiście nieco morską solą, najlepiej z okolic Piranu. Trzeba to doprawić świeżo zmielonym pieprzem i trzeba tutaj dodać nieco ostrej papryki w proszku, może też być kawałeczek peperoncino albo świeżej chili, nie za dużo, troszeczkę. No i składnik, który dopiero wszystkie rzeczy na patelni połączy w jedną całość. To jest, drodzy Państwo, śmietana, ale kwaśna śmietana i to jest właśnie słoweński, to jest właśnie słowiański ślad, rzecz z pozoru całkowicie włoska, ale proszę mi wierzyć, Włosi nigdy, ale to przenigdy nie dodaliby do tego sosu mm, kwaśnej śmietany, a tymczasem miejscowy przepis tak właśnie każe. No i bardzo dobrze, zatem dodaję tę śmietanę, mieszam, żeby się nie zważyła i to e, należy trzymać już tylko dwie trzy minuty na niedużym ogniu, w sam raz tyle, e, ile potrzebuje tagliatelle, by się gotować. Zgodnie z włoską tradycją makaron należy dodać do sosu i dokładnie go w nim unurzać, więc też sitkiem odcedzam szpinakowe rezancji i będę kładł je na patelnię. Piran naprawdę jest wspaniałym miejscem i proszę mi wierzyć, że jak tu będziecie, podobnych rzeczy na miejscu spróbować można. Makaron jest już na talerzu, pozostaje mi tylko zetrzeć nieco e, słoweńskiego owczego sera, troszeczkę dosłownie na wierzch, kilka listków bazylii i proszę Państwa, to danie jest gotowe. Pozwólcie, żeby wyglądało jeszcze ładniej. Pokażę Wam je o właśnie w tym miejscu. Jeśli macie Państwo jeszcze wątpliwości, czy Słowenia to piękny kraj, spójrzcie na to coś, co wygląda na stację benzynową, choć wcale nią nie jest. Tutaj tankuje się wino. Drodzy Państwo, takiego tankowania życzę Wam jak najczęściej. Kłaniam się nisko i zapraszam do Słowenii. Do widzenia.